Śląski Pokedex. Rattata. Rattata to je taki pierōński ściur ze fioletowym futerem, czerwonymi augenami i jasnym basem, kaj spotkasz go wszyndzie, nawet poza lasem. Tyn nosiciel dżumy mŏ zdolności podobne do Asha, takie jak twardziel, ucieczka i ôbżarstwo, czyli standard Asha po wizycie we burdelu. W piyrszych generacjach tyn ściur umioł atak Super i Hiper Kieł, co bōł jego ôstatnim dobrym atakiym, poza bajsniynciym cie w rzić i spowodowanie lekkiego dyskomfortu ludności w algeryjskim Oranie w latach czterdziestych dwudziestego wieku. Do orania te ściury sōm przyzwyczajōne przez pogrōmca Arceusa, czyli potężnego Fareta, który je ôdporny na bajśniyncia bez te fioletowe kudły, wiync jak go widzōm, to pitajōm tam, kaj Krabby zimuje. Te wiecznie rosnōnce zęby fest gibko sie rozmnażajōm, a jak niy mŏsz kocika, fareta abo kilo cemyntu, to po ćmoku ci przyłażōm pod ôkno i śpiywajōm:
Oj, dżuma, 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 postaw mego honduma. Oj, dżuma, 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 po tobie mam łeb Golluma. Oj, dżuma, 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 proszę broń mnie Donnarumma. Oj, dżuma, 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 lepsza niż ze frelą guma.
Wiync jak już musisz chycić, to weź go ôdizoluj, na przykład dwa metry pod zolōm ôd innych Pokemonōw, żeby niy bajsnōł ci reszty swoich kamratōw, na przykład sztrōmmysze. Je tyż alolański Rattata, co je typem mrocznym, bo po ćmoku tyn kradziej zeżera krupnioki muter i mŏ wōnsy coby Zorro na kōniu abo autor ksiōnżki Minecraft ze błyndym w tytule. Podobne te pierōństwa sōm we Aloli bez to, że na łajba wlazły poza rajōm, jak Noemu parã lŏt wcześnij. Bez to, że jak zapytŏsz tam we bramie, czy mŏsz może szczura, to chop ci zamiast cukru pudru wyciōngŏ dwa i pytŏ sie, co mŏ być zeżarte. Rattata ewoluuje we Raticate'a, czyli ulanego ściura ze brązowym futerem, szpetnym ryjym i ôgōnym jak nudle Asha we rosole. Tyn pierōn mŏ ino jedno groźno afa, tako, że ci zaro cało chałupa zeżre, bo lubi tyż pustaki gryźć, dlatego Ash łazi we mycce, bo te pierōńskie gryzonie czynsto skŏkajōm mu na łeb. Tak mu sie to spodobało, że we anime zamiynił go na chwila za Szmaterlocka, ale jak go ôbejrzoł, to pedzioł, że we tej bandzie je za dużo szpetnych gryzoni i curik go wymiynił. Wiync jak nawet Ash cie niy chce we drużynie, to wiydz, że coś sie dzieje. Je tyż alolański Raticate, ale ôn je tak ulany, że po żarcie to mu inne szczury lŏtajōm, a tyn se dwie kluchy do pyska wsadza i gŏdŏ, że ôn je Potek Don Calorione. To by było na tyle, dziynki, żeście byli, niy tylko tero, ale tyż bez te piyńćdziesiōnt ôdcinkōw Ślōnskigo Pokedexa. Tradycyjnie dejcie szłapa w gōra, subskrypcja i kōmyntarz pod tym filmym, w którym napiszecie, wtorego nastympnego Pokemona chcecie oraz wtory ślōnski Pokedex wōm sie podoboł nojbardzij. Dziynki jeszcze raz za uwaga i do usłyszenia.